Trumpowi zrobiono specjalną dwugodzinną prezentację broni jądrowej i jej konsekwencji i że on siedział blady i spocony. I nieprzypadkowo on się zwrócił do Zełenskiego w czasie tej konfrontacji w Białym Domu, czy chcesz wywołać trzecią wojnę światową. To znaczy wedle relacji również i bieżących kwestia nuklearnej eskalacji jest traktowana w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii i we Francji znacznie poważniej niż na przykład w Polsce czy w krajach bałtyckich, które mogą dochodzić do wniosku, podobnie jak Ukraina, nie mamy wyboru, nie ma planu B. Bronimy się. W związku z tym wybuch wojny siedzi tylko w głowie Putina. I my na ten temat nic nie wiemy, w jakich warunkach on mógłby zdecydować się, wbrew Chinom, które go wielokrotnie ostrzegały, żeby się nie posługiwał tym argumentem straszaka nuklearnego, którego on się to może posunąć. A konsekwencje tego byłyby niewiarygodne.